Witam serdecznie. Ten filmik poświęcę twierdzeniu o niewymierności pierwiastka kwadratowego z liczby dwa. Na wstępie podam twierdzenie Pitagorasa, a następnie dowód niewymierności liczby pierwiastek z dwóch. Zapraszam do obejrzenia. Pitagoras był greckim matematykiem, filozofem i mistykiem, żyjącym w latach pięćset siedemdziesiąt dwa do czterysta siedemdziesiąt cztery przed naszą erą. Twierdzenie Pitagorasa brzmi następująco. W trójkącie prostokątnym kwadrat długości przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów długości obu przyprostokątnych. To twierdzenie geometrycznie przedstawia się następująco. Jeśli na trójkącie prostokątnym na jego bokach zbudujemy kwadraty, to pole kwadratu zbudowanego na boku C jest równe sumie pól kwadratów zbudowanych na bokach A i B. Algebraicznie zapisujemy c kwadrat równa się a kwadrat plus b kwadrat. Udowodnię teraz niewymierność pierwiastka kwadratowego z liczby dwa. Skorzystam z kolejnego twierdzenia. Twierdzenie drugie. Każdą liczbę naturalną można rozłożyć na iloczyn liczb pierwszych i rozkład ten jest jednoznaczny. Kolejność czynników nie ma znaczenia. Przyjmijmy, pierwiastek z dwóch jest równy ułamkowi p przez q, gdzie p i q to liczby naturalne i q jest liczbą różną od zera. Niech ten ułamek p przez q będzie ułamkiem nieskracalnym. Podniosę teraz do kwadratu obydwie strony tego równania. Pierwiastek z dwóch równa się p przez q podnoszę do kwadratu. Otrzymuję dwa równa się p kwadrat przez q kwadrat. Mnożę przez q kwadrat. Mam zatem dwa razy q kwadrat równa się p kwadrat. Jak widać, lewa strona tego równania jest podzielna przez dwa. Zapiszę to jako iloczyn. dwa razy q razy q równa się p razy p. Oznacza to, że jeden z czynników p po prawej stronie równania musi być podzielny przez dwa lub iloczyn p razy p musi być podzielny przez dwa. Podstawmy za p równe k razy dwa. Zatem dwa razy q razy q równa się dwa razy k razy dwa razy k. Dzielimy obustronnie to równanie przez dwa i otrzymujemy q kwadrat równa się dwa razy k kwadrat.
Ułamek P przez Q był nieskracalny. A tutaj Q dzieli się przez dwa, więc jest skracalną liczbą. Ilość czynników po prawej stronie nie jest równa ilości czynników po stronie lewej. Wobec tego pierwiastek z dwóch nie jest liczbą wymierną. Jeśli nie jest liczbą wymierną, to jest liczbą niewymierną. Dowód ten przypisywany jest Pitagorasowi. Z twierdzenia Pitagorasa wiemy, że kwadrat o boku długości jeden musi mieć taką przekątną, żeby jej długość podniesiona do potęgi drugiej dawała dwa. W ten sposób Pitagorejczycy udowodnili, że nie istnieje żadna taka liczba wymierna, której kwadrat wynosi dwa. Zatem przekątna i bok kwadratu nie mają żadnej wspólnej miary, są niewspółmierne. O twierdzeniu Pitagorasa dowiadujesz się już w gimnazjum. Na poziomie gimnazjum znajdziesz także y, wiele innych ciekawostek oraz zadań dotyczących tego twierdzenia. Zapraszam, a także zapraszam do rozwiązywania zadań testowych. Życzę powodzenia z Pitagorasem.